To jestem ja, który posiada jeden z najlepszych itemów na serwerze, czyli itemy jedenaście, które na box P V P na Minestarze są bardzo drogie. Lecz niestety dziś straciłem te itemy, a jak to możliwe? Oglądajcie do końca, żeby się przekonać. A jeżeli chcecie wygrać trzy tysiące dolarów, bo jedne losuje co sto lajków, to zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem i napiszcie swój nick w komentarzu. Dobra widzowie, więc ogólnie to tak jak widzicie, to jesteśmy już na box P V P i przyszedł chyba czas na opening gdzie Lucky Bloków. Słuchajcie, mamy tutaj pięć Lucky Bloków. Zaczniemy sobie ogólnie od tego cały odcineczek. E, No i co, no widzę najbardziej, mam nadzieję, że nawet wydrobicie jakiś mieczyk, mieczyk jedenaście, no kurde, byłbym zadowolony, nie? Bo aktualnie widzowie, wiecie, nie mam żadnego miecza, ponieważ niestety padłem. No i co widzę, ja liczę na kill off albo miecz, e, tak szczerze nic raczej, no łopata, kill off albo miecz, co nie? Raczej z części nie będę jakoś bardzo zadowolony, bo to jest tylko po pięćset dolarów. Ale dobra, widzę, lecimy sobie opening pięć lucky bloków. Pierwszy lucky block, zobaczymy sobie, co nam wydropi i mamy łopata. Nie, kurde, głowa. Głowa, dobra, widzę, nie jest jakoś tak szczerze bardzo tragicznie, pięćset dolarów to jest. Tak to Lucky Block no po tysiąc pięćset około chodzi, więc mamy niestety trzy razy mniej. Dobra, otwieram kolejnego Lucky Blocka. I mamy tutaj łopata. Łopata! Dobra, co jest, widzowie? Czekajcie, ile to widzę w ogóle kosztuje? Łopaty. Łopata jedenaście. Łopata jedenaście widzę półtorej tysiąca, dobra, widzę, tak szczerze jest mega dobrze, nie? Na pewno sobie widzę, potem po kopieniu przetestujemy, jak z tego leci dropik. I dobra, kolejny Lucky Block, trzeci Lucky Block. Zobaczymy, co tutaj będzie i mamy... Oj, elytra. Oj, elytra. Oj, oj, oj. Dobra, kolejny Lucky Block. I mamy tutaj... Kolejna elytra, nie? A nie, buty. I buty, dobra, niestety w ogóle anulowałem animację, ale dobra, widzę, niestety buty, ale... Dobra, na pewno lepiej niż ten, nie? Dobra, i ostatni, widzowie. Ostatni Lucky Block. I mieczyk. Nie, cztery Starboxy. Ja pierdzielę, nie? Cztery Starboxy widzę mamy. Taki widzę tragiczny drop, co nie? Taki tragiczny drop. Jedynie co widzę, to dobrze, że ta łopata nam poleciała, ale tak to widzę, jesteśmy tyle na minus. Czy sobie może to otworzymy? Może na jakieś widzę odłamki tutaj polecą. E, także no dobra, obejrz-, otworzymy sobie jeszcze z animacją i mamy pierwsze. Buty siódemki. Dalej. Dalej mamy kilof siódemka. To widzę, że mam w kitach, więc raczej to jest są słabe itemki, co nie? Mieczyk siódemka, dobra, to jest jakieś tam widzę, no ze sto dolarków z tego mamy. I ostatnie to szesnaście dolarów, dobra. A widzicie, widzę, no niestety z openingu no lipnie nam poleciało, co nie? To widzę tutaj cały ten dropik nasz. A ogólnie widzę z tego jakieś trzy koła dolarków, więc tak szczerze nie jest jakoś bardzo najgorzej, mogło być na pewno gorzej. Yy, No i co, lecimy już do dalszej części odcinka. Dobra, więc ja ogólnie jestem, widzowie, już y, po przesortowaniu sobie itemasków z openingu. Posprzedawałem na rynku, coś tam widzę, wiecie se, pogamblowałem i tak jak widzicie mamy tutaj te dwie części jedenaście, które nam wydropiły. Dodatkowo widzę dwie części dziesięć, mieczyk dziesięć, y, rozbijacz elytr, który blokuje typowi elytry, jeżeli używają, to zaraz zresztą to zobaczycie, jak to dokładnie działa. No i to widzę, ja mam nadzieję ogólnie, że nie padniemy, no i wydaje mi się, że możemy już lecieć na mapę V I P, tylko dokupimy sobie Ale tak widzę jeszcze z szesnaście webów, tak w razie czego. Aktualnie na serwerze jest takie coś, że mapy się zmieniają. Tak widzicie, mamy tutaj Arena Brawl Stars, Clash of Clans oraz Clash Royale. I ogólnie widzę, to mapy się zmieniają co chyba tam dwa lub co tam trzy dni, co nie? I aktualnie jest mapa taka, widzę, stricte pod klany, co nie? Że jeśli wpadniemy tam do jakiejś magenty czy coś, to mamy już ogromną lipę, nie? Więc serio muszę uważać, żeby nie wpaść nigdzie. Yy, mam też, widzę, sposób ogólnie na chwytanie się, jeżeli ktoś mnie złapie na ścianie, ale to, to zresztą sami sobie zobaczycie, jeżeli ktoś mnie złapie na rozbijacz. A czekajcie, ja widzę ogólnie zaraz gdzieś się spróbuję, spróbuję może wbić, bo aktualnie tam widzicie, tylko sobie, sobie tak ludzie przelatują. Już mam jakieś lekkie lagi. Tu widzę, że też jest jakaś bitka w ogóle pod ziemią, kto tu lata? O kurde, ty, to ja może lepiej sobie stąd polecę. Dobra, ja sobie zmieniłem sektor, bo tam widzę było bardzo dużo groźnych graczy, że tak powiem. A ja aktualnie sobie latam solo, więc na pewno nie chciałbym paść. Ogólnie to zaraz czekajcie, teraz widzę, spróbuję w ogóle przedstawić, jak działa ten rozbijacz elytr. Ogólnie pod prawym przyciskiem myszy działa on, widzę, jak normalna fajerwerka, czyli wiecie, że normalnie sobie latamy fajerwerką, ale pod lewym blokujemy typowi elytrę. Czekajcie, teraz widzę, to pokażę. Znaczy, widzę tu jakiegoś typa, spróbujemy go, go złapać na ten, na tą wyrzutnię. Słuchajcie, wrzut, wbije się, widzę, w niego. Ty, może on nie wyrobi. On ma dziewiątki w ogóle. I co jest? Padł prawie, nie? Czekajcie, spróbuję, widzę, go złapać teraz. Nie, kurde. Wylądował sobie przed linią. Słuchajcie, widzę, mega bym chciał go złapać, co nie? O, patrzcie, zakłada co chwilę, że nie mógł w niego trafić. Bo to widzę, można tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ktoś jest w locie. Trafienie, nie trafię już chyba. No on widzę mega ogarnia, co nie? Mega myśli, mega myśli ten ziomek, dobra. Mam widzę jeszcze dwadzieścia dwie amunicje, jak ktoś to na chillu dokupię, bo stać mnie. Znaczy tego, może go spróbujemy, widzę, złapać na tą wyrzutnię, czekajcie. Że tego typa widzę nam się uda złapać na rozbijacz, czekajcie. Kurde, nie mogę trafić, że ja mam jakiegoś zeza tym rozbijaczem elytr. Patrzcie, i to jest, wszedł do podziemi. Ej, ja się widzę, boję, że zaraz jakiś lan się mnie tutaj wbije, co nie? Coś ile w ogóle ten typ mi bije. No widzę, ogólnie jest mega mocna bitka z tym typem. O kurde, padnę! Nie, dobra, nie padnę, nie padnę. Jestem za dobry, żeby paść. Wcale nie tak, że uratowałem je tylko i wyłącznie itemy. Boję się, widzę, trochę tutaj wchodzić, bo to jest tak łatwo ogólnie paść przez to, że jakiś klan, widzę, duży się mnie wbije, to będę miał taką lipę, co nie? Zobaczajcie, zabijamy go? Nie, dobra, nie padł, nie padł. Znaczy widzę, nie, ja nie chcę się tak bić takimi zbytnio siódemkami, bo od nich jest tak łatwo paść, właśnie tak widzicie, przyleciał jaki, jakiś klan już tutaj po mnie. Kurde, no mega chciałem, widzę, też pokazać, jak działa ten rozbijacz eryt, co nie? Chciałem mega kogoś złapać na niego, ale czekajcie. Może zaraz, może zaraz mi się to uda. Tu mam, widzę, jakąś bitkę, czekajcie, nie trafiłem w ogóle trzy razy, nie widzieliście tego. Tego widzę, jakbym złapał? O nie, dobra, kurde. Lipa jest taka, że... On, o dobra, widzę, zaraz pokażę, jak on działa. Patrzcie to, dobra, widzę, złapali mnie tak, widzicie, na ten, ten. To nie? Tu widzę, zaraz, robicie sobie tak, co nie? I zobaczcie, widzę, że to mi jakby zablokowało elytrę na dziesięć sekund w locie, co nie? Mimo to, że ja byłem w locie. Bo to jest ogólnie mega O P item, co nie? A oni mi tutaj robią y, full domek.
Słuchajcie, ja widzę, że zaraz spokojnie wyjdę, bo ogólnie chłopaki jakoś bardzo z tego co widzę nie ogarniają. Dobra, zrobiłem sobie tak, tak. Dobra, wyleciliśmy, klasa. Nie, nie trafiłem go. Czekaj, to jest widzę w ogóle jakaś jedenastka, ej, on ma mieć jedenaście. Czekajcie, to, tą ósemeczkę. Kurde, tylko widzę, lipa jest taka, że tu tyle osób jest, co nie? Jeszcze incognito jest, widzę, jak na razie wyłączone, ponieważ dopiero przed chwilą był start edycji. Czekajcie, zabijemy go! Złapię go? Nie, kurde. Ja w ogóle to nie próbuję złapać, ty, czekajcie, widzę. Spróbuję z nim ogólnie pójść takiego mniej więcej one v one. Tylko ja widzę, mam lekkiego zesa i nie trafiam w tych typów. No, czekajcie. Spróbujemy, on kurde, on gra na weby, co nie? Jeszcze prawie padł, co nie? Co za d***. No i po co on gra na te weby, no? Ja pierdzielę. No widzę, używam sobie po prostu suwacze i odlatuję, bo to nie ma sensu, bo ich jest dwóch i grają na weby, co nie? To ja lecę, widzę, tylko sobie dokupić trochę amunicji i fajerwerek i lecimy się po prostu bić dalej, nie? Mam nadzieję, że uda nam się kogoś zabić, nie? Dobra, ogólnie to widzę, poszedłem sobie na C H jeden, żeby tutaj może bardziej coś przetestować. Czekajcie, widzę. O kurde, co to jest za bitka, ty? Słuchajcie, widzę, jakby się tak kogoś wbił na plecy, to lipa widzę, że... Kurde, każdy od razu odlatuje, co nie? Tego jakbym widzę jakoś sobie tutaj kapnął. Nie, on też od razu odleciał. Znaczy, ja widzę, poczekam, że coś będzie miał low H P i wtedy dopiero się po prostu wbijam mu na plecy, co nie? Słuchajcie, ta widzę, tu on ma ogólnie mieć dziewiątkę, dlatego mi aż tyle bije się okazało. To jest w ogóle Ercon. Kurde, on mnie będzie bił, nie? Nie, dobra, widzę, tak szczerze to nie ma co się bić na takiej otwartej powierzchni, co nie? I tak to nikogo nie zabije, tak szczerze wbiłem się, widzę jakąś magentę. Jak padnę, to padnę, trudno, wiecie, w te tunele bym się powbijał, coś ten teges. I bym zobaczył, jak tutaj dokładnie wygląda ta bitka. Dobra, wylatujemy sobie na mapę, od razu widzę, sobie wchodzimy tutaj do podziemi, czekajcie, bo nie pamiętam, gdzie było te wejście. Tu gdzieś chyba były te wejścia. Tak, tu mamy, widzę, pierwsze wejście, tak gdzie ktoś tutaj od razu stoi, ty. No tu widzę, jest taka siła mocna bitka, wbijam się tu. Tu jest taki, widzę, klan. Czekajcie. Biorę sobie tak, widzę, żeby od razu robić trzymane w razie czego. O kurde, ty. Czekajcie, widzę, ty. To są jakieś nieogary kompletne. Co oni robią? Czekajcie, widzę, spróbuję jakoś, widzę, może go zabić. Ty, on pada. Za debil. O kurde, padam. Ej, nie. Nie wyrabiam. Co? No i widzę, niestety tutaj się padliśmy ze wszystkimi itemami, to nie? Wszystkie widzę najlepsze itemy, jakie miałem, niestety poszły się walić. Zostawiło nam tylko i wyłącznie jakiś kilo siedem bezsensowny oraz widzę dwie części jedenaście. W ogóle nie wiem, czemu ja od tego typa nie wyrabiałem, jak on miał miecz chyba dziesięć, a ja miałem seta jedenaście. No ale dobra, dziękuję wam, widzę, bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Możecie zostawić lajka, widzę, dla pocieszenia albo jakiś komentarz. No i co, widzimy się w następnym odcinku, siema.